Osada Izerka, hospoda na Izerce. Idziemy eksplorować Góry Izerskie. Izerka już za nami, ostatni budynek, taki bardziej ruderowaty, a tam ten fragment, który już przeszliśmy. Koniec Izerki, skręcamy na czerwony szlak na Pytlacke Kameny. Jeszcze tu pojęcie tej całej osady. Teraz trochę pod górę przed nami. Chociaż zważywszy na dość wysoką wysokość, na jakiej jesteśmy, to tych podejść jakoś bardzo dużo nie ma. Dotarliśmy do Weżnich Skał. Jeleni Strany podobno, tak przynajmniej mapa CZ podaje, dwie różne nazwy. I za chwilę będzie odbicie, żeby można było podejść tam na szczyt tych skałek. To jest pierwsze wzniesienie w całym tym grzbiecie po zejściu z drogi asfaltowej. No to już żeśmy zeszli jakieś paręnaście minut temu. Próbujemy odnaleźć ścieżkę na szczyt tych weżnich skał wel Jelenej Strany. Czyżby tędy? Dość tu takie jedynkowe trudności, powiedziałbym. Trzeba posiadać zdolności Spidermana. Ale tu Dobra, pooglądamy sobie Jeleni Strana z dołu.
Może by się i dało coś postawić, ale trzeba by mieć najpierw taką nogę.
Dobra, spróbujemy, podejmiemy próbę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wejść może jeszcze się da, a na dół się zeskoczy. Chciałem uwiecznić to, że na moment wyszło słońce, ale niestety ten moment był na tyle krótki, że nie zdążyłem aparatu wyjąć. W każdym razie z dobrych wiadomości przestało padać. Mam nadzieję, że tak już będzie. Takie były przepowiednie, że im później, tym lepsza pogoda ma być. Schodzimy w kierunku Pytlackich Kamieni. O, a jednak znowu słoneczko wyszło. Oby tak dalej. Tu nie wolno na rowerze. Idziemy w kierunku jakichś skałek, które gdzieś tu przy szlaku wyrastają. Auć. Tu jakieś przejście dość wąskie. Zaraz będziemy go pokonywać. Pytlackie kamienie. Idziemy zdobywać szczyt. Idziesz do góry czy nie?
Nie, nie, nie. Idź sobie.
A, tu jakaś klamerka, którą trzeba sobie pomóc. No nic, to chyba niestety muszę jednak odłożyć telefon.
Wejścia.
Dobra, to już możesz odłożyć ten telefon, bo już się upamiętnia.
Paprochy. Paprochy z kłębuszka? No ale to jest, a będzie piersi, coś będzie
Hala Izerska przed nami. Jesteśmy na szczycie Pytlackich Kamieni. Prawie zdobywamy szczyt Pytlackich Kamieni. Jeszcze jeden krok, jeszcze jeden krok i będzie. <laughs> A to jest Izerka. Idziemy. Niestety trochę się i przed chwilą, ale na szczęście nadal nie pada. A teraz Orla Perć przed nami. Zejście.
No kurczę.
Zbliżamy się do miejsca, gdzie będziemy musieli jakiś inny wariant znaleźć i opuścić czerwony szlak. W tym miejscu poprowadzony dość długą takim chodnikiem drewnianym. Płynie tu sobie Czarna Izerka. Właśnie skończył się rezerwat przyrody. Czarna Izerka. Kończy się chodnik drewniany i gdzieś tu w najbliższych okolicach będziemy schodzić z czerwonego szlaku i wracać na parking na Smedawie. Dróżkami bez szlaku.
Odbiliśmy jeszcze trochę z tej drogi głównej, żeby taką, powiedzmy, mniej wybitną ścieżką wejść na Zielony Kamień. Droga krótsza, ale za to parę metrów do góry trzeba było podreptać. Otóż i Zielony Kamień przed nami. Ojejku. Zielony Kamień zdobyty. Widok równie ładny jak z Pytlickich Kamieni. A tam chyba ciąg dalszy naszej pozaszlakowej trasy. Ostatni fragment trasy przed nami. No i teraz już zielonym szlakiem na przełęcz i do auta. W oddali słychać już przejeżdżające auta na przełęczy Smedava. To niechybny znak, że zbliżamy się do końca tej wycieczki. Teraz wsiadamy w drugie auto i wracamy po pierwsze. No i na tym zakończymy wycieczkę, relację z wycieczki w Górach Izerskich. Po czeskiej ich stronie oczywiście. Dzięki i do zobaczenia.